Dzisiaj piękna wiadomość od jednej z moich osób, które piszą do mnie i dzwonią do mnie. Zawsze, kiedy wykonujemy, ja to nazywam pracę energetyczną z aniołami, zawsze coś się dzieje. Wiara, cierpliwość, zaufanie, zdecydowanie daje mnóstwo takich dobrych, pozytywnych rzeczy. Jedna z osób pisze: Pani Kasiu, jeszcze raz dziękuję za rytuał Nowiu. Od jakiegoś czasu odczuwałam potrzebę tej pracy energetycznej, o której poprosiłam Panią. Miałam czas, aby na spokojnie odsłuchać i podążać za Pani głosem w medytacji właśnie z aniołami. Jest to niesamowite. Poczułam spokój, jakiego potrzebowałam. Czułam, jak moje ciało i oczyszcza, i dusza oczyszcza się z negatywnych energii. Napełniłam się spokojem. Muszę przyznać, że pierwszy raz tak blisko poczułam Archanioła Michaela oraz mojego opiekuna duchowego. Czułam ciarki na ciele, a moje oczy napełniły się łzami, ale były to łzy wzruszenia, radości, wdzięczności. Nareszcie czuję spokój, ogromną siłę. Zapraszam serdecznie, jeżeli masz problem, napisz do mnie. Zapraszam serdecznie, jak najbardziej. Pozdrawiam.